Witajcie kochani, dzisiaj mamy czwartek, trzydziestego maja i zapraszam Was na kolejny raport energetyczny. Nasze słoneczko po chwilowym spokoju kilka dni temu wyemitowało dosyć mocną flarę klasy X. Był to X dwa przecinek dziewięć, co również odbiło się na rezonansie Schumanna. Wczoraj mogliśmy zaobserwować Schumanna o wartości osiemdziesiąt dwa, czyli jest to dosyć wysoko. Przypominam, że standardowa wartość Schumanna to siedem przecinek bodajże pięćdziesiąt osiem, czyli w okolicach między siedem a osiem. Obecna wartość to było osiemdziesiąt dwa, czyli jest to mocne doładowanie energetyczne, mocne doładowanie naszych ciał dosyć mocną energią. Dodatkowo wczoraj w okolicach godziny piętnastej trzydzieści polskiego czasu nasze słoneczko wyemitowało kolejną flarę klasy X. Był to X jeden czterdzieści pięć. Z tym, że tym razem potrwało to dosyć długo, ponieważ energia w klasie X utrzymywała się w okolicach ponad godziny, a następnie zaczęła powoli spadać. W okolicach trzech czterech godzin od wybuchu mieliśmy ciągle wartość M przecinek pięć, czyli ciągle wysoko, więc leci do nas dosyć mocna i długa paczka energii. Ja już wczoraj zacząłem odczuwać silne ciśnienie na tył głowy, na czakrę korony i na kark, więc podejrzewam, że to będzie dosyć mocna paczka, która dojdzie do nas w okolicach dwóch dni, więc w okolicach piątku, soboty spodziewamy się, że ta energia dotrze do Ziemi. Ledwo zaczęła do nas dochodzić energia z poprzedniego wybuchu w poniedziałek, a już mamy kolejny. Także szykuje się pasjonujący weekend. Mam nadzieję, że nie będzie to aż tak uciążliwe dla naszego ciała, choć mogą się pojawić różne skutki uboczne. Może się pojawić ucisk na skronie, może się pojawić ucisk na czakrę korony, na tył głowy, ucisk na ścisk szczęki, ucisk albo ciśnienie na karku, ściśnięcie klatki piersiowej, kłucia w sercu, bóle układu nerwowego, bóle układu kostnego, ogólne zmęczenie i znużenie, choć u niektórych może się pojawić efekt wystrzelenia energetycznego. Ja wczoraj miałem takie stany na przemian, stany znużenia i stany wystrzelenia energetycznego, także podejrzewam, że podobnych efektów możecie się u siebie spodziewać. Ze strony emocjonalnej energia ta pomoże nam pozbyć się wreszcie rzeczy, które nam nie służą, stanąć za sobą i tupnąć nogą, powiedzieć w końcu nie. Jeżeli jesteśmy w jakimś układzie, związku albo pracy, która nam nie służy, która nie wywołuje uśmiechu na naszej twarzy i która nas tak naprawdę osłabia energetycznie, to podejrzewam, że najbliższy czas pomoże nam w tym, byśmy w końcu mogli tupnąć nogą, powiedzieć nie, stanąć za sobą, zakończyć pewne relacje, zakończyć pewne związki, zakończyć pewne układy, po to, by móc w końcu stanąć za sobą i ruszyć w nową przestrzeń tego, co chcielibyśmy robić i, i tego, w jaki sposób chcielibyśmy przeżywać i doświadczać rzeczy na naszej ścieżce. Więc takie rzeczy mogą wychodzić, mogą wychodzić jeszcze jakieś zadry mocne z przeszłości. Wszystko to, co nas dręczyło, męczyło, wszystko, co nas denerwowało, no to powinno się przejawić, znaczy powinno, może się przejawić w najbliższym czasie, ale to oczywiście ku naszemu najlepszemu dobru, po to byśmy mogli pozakańczać sprawy, pouwalniać jeszcze programy i blokady, które nas trzymają, po to, by móc się rozwijać. Więc moi drodzy, dbajcie o siebie, odpoczywajcie w ten weekend, jeżeli będziecie mieć taką możliwość. Dajcie sobie, poz-, pozwólcie sobie na, na trochę więcej spokoju, na trochę więcej luzu. No oczywiście dużo się uziemiajcie i pijcie dużo wody z elektrolitami, bo to naprawdę świetnie pomaga. Kąpiele w soli również pomogą naszemu ciału troszkę zneutralizować wpływ, ten, wpływ tych energii, to znaczy zneutralizować skutki uboczne, bo te energie wpływające na nasze ciała robią nam tylko coraz lepiej, podnoszą nam wibracje, podnoszą nam świadomość, dzięki czemu stajemy się bardziej świetlistymi i wyżej wibrującymi bytami. Więc tak, moi drodzy, z mojej strony to tyle. Jeżeli będą się pojawiać jakieś nowe rzeczy, będę oczywiście Was informował. Zdrawiam Was serdecznie, kochani. Dbajcie o siebie. No i z wiatrem.